Leków dla seniorów siedemdziesiąt pięć plus.
Dopłatę do najmu.
Bezpieczny kredyt
Kredyt zero procent na dwadzieścia pięć lat.
pięćset plus,
pięćset plus,
siedemset siedemdziesiąt plus.
osiemset plus.
osiemset plus,
tysiąc plus.
Mieszkania.
Mieszkanie plus,
Willa plus.
Maluch plus,
Babciowe.
Trzynastki i czternastki,
Fotowoltaika.
Ser szwajcarski,
Pompy ciepła.
paliwo,
Węgiel koksujący.
gaz,
Ciepła woda w kranie.
durszlak.
Sprawdzam. Dom sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych.
Mieszkania dla wszystkich.
Wille i pałace.
Wszystko dla wszystkich. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Nie łykaj wszystkiego jak pelikan. Konfederacja ostrzega. PiS plus P O równa się drożyzna.